Kamikadze. Jedziemy w las. No postaram się nigdzie nie nadziać. Szkoda by było, aparatu ma się rozumieć. Upsa. Kamikadze. Op. Trochę krzaki znowu. Ola lia. Nie, to lepiej tu może. Troszkę więcej śniegu. Op. Opsa, opsa, opsa. Opla, jakby to mój tata widział. Synek. Oj, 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 oj. Znowu krzaczki. Hop, hop, hop. Mała dziura. Jepla. I dalej do lasu. No to już ktoś jeździł. No to my tam, gdzie nie jeździli. Hop. Opla. Hop, o krzaczek. Gałązka. Rock and roll. O, opla. Opsa. Hop. O. A. Jo. Hopla. Hop. No. A. Bez strat w ludziach i na sprzęcie. Udało się.